Obecnie bardzo popularne stają się historie z nurtu comfort books, których akcja toczy się powoli, w księgarniach, w kawiarniach czy w małych sklepach. Ich bohaterowie to ludzie samotni, zagubieni, szukający swojego miejsca. Być może już widzisz w nich cząstkę siebie. Bohaterowie tych książek swoje miejsce znajdują w ciepłej rozmowie, w filiżance herbaty, w życzliwości drugiego człowieka. Dają nadzieję na lepsze jutro i pokazują, że warto celebrować drobne przyjemności. W tych książkach nie chodzi o akcję, lecz o obecność. Nie bez powodu to właśnie koreańskie powieści uznaje się za comfort books. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku w Korei Południowej narodził się nurt literacki zwany healing. Z języka angielskiego termin ten oznacza uzdrawiający. Poznajcie trzy propozycje naszych comfort books. Najnowsza z nich to Ostatni telefon. Łączy walory terapeutyczne i literackie. Pomaga w domknięciu niedokończonych spraw i uleczaniu ran. To fikcyjna powieść dotykająca realnych problemów, takich jak depresja, samookaleczenia i samobójstwa. Choć tematyka może na pierwszy rzut oka budzić niepokój, to książka ta niesie pokrzepienie i co ciekawe, posiada wątek fantasy. W centrum tej niezwykłej historii znajduje się tajemnicza budka telefoniczna, służąca jako pomost pomiędzy żywymi a tymi, którzy wybrali przedwczesny i tragiczny koniec swojej ścieżki. Jien jest terapeutką specjalizującą się w autopsji psychologicznej. Jej zadaniem jest niesienie pomocy pogrążonym w żałobie rodzinom. Tworzone przez nią raporty rzucają światło na wybory zmarłych i mają pomóc ich bliskim w zrozumieniu przyczyny samobójstwa, a tym samym załagodzeniu bólu wynikającego z poczucia winy. Nieoczekiwanie Jien, która cierpi po śmierci ojca, znajduje ukojenie w pobliskiej budce telefonicznej, miejscu wypełnionym cennymi wspomnieniami. To tam odkrywa możliwość połączenia się ze zmarłymi i usłyszenia myśli, które towarzyszyły im w momencie podejmowania ostatniej w życiu decyzji. Podsumowując, książka ta prowadzi do pozytywnych refleksji, jak rozmawiać, pielęgnować relacje czy prosić o pomoc. Zachęca do tego, aby być odważnym i rozmawiać o swoich problemach, a także szukać dla nich rozwiązań. Kolejna książka, Witajcie w księgarni Hyunam-dong, to koreański bestseller, który w ciągu zaledwie pięciu miesięcy sprzedał się w ponad stu dziesięciu tysiącach egzemplarzy. Wypalona fizycznie i emocjonalnie bohaterka powieści, choć spełniała się w życiu prywatnym i zawodowym, czuła jedynie wyczerpanie. Pewnego dnia postanowiła zrealizować dawne marzenie. Przeprowadziła się do małej dzielnicy na obrzeżach Seulu i otworzyła kameralną księgarnię Hyunam-dong. To właśnie w niej, otoczeni książkami Young-ju i jej klienci znajdują życzliwe schronienie. Od samotnego baristy przez nieszczęśliwą w małżeństwie właścicielkę palarni kawy, po pisarza, który uciekając przed pustką zaczął poszukiwać zdań idealnych. Wszyscy borykają się z rozczarowaniami. Księgarnia Hyunam-dong staje się miejscem, w którym uczą się, jak żyć naprawdę.
Ujmująca i pełna wdzięku opowieść o poszukiwaniu akceptacji i życiowego celu za pomocą dużych dawek uzdrawiającej mocy książek. Wyobraźcie sobie sklep, w którym można kupić upragnione szczęście, a płaci się za nie niepowodzeniami. To sklep pory deszczowej. W tym tajemniczym miejscu, które otwiera się raz do roku i tylko wtedy, gdy pada deszcz, nieśmiała Serin wyrusza w towarzystwie czarujących przewodników, którzy potrafią skraść ludzkie serca ku wspaniałej przygodzie i odkrywa prawdziwą wartość przyjaźni, miłości i marzeń. Zaopatrzona w wyjątkowy bilet, zwiedza różne zakątki sklepu, szukając upragnionego klucza do swojej przyszłości. Jest jednak pewien haczyk. Musi go odnaleźć w ciągu tygodnia, inaczej ryzykuje, że zostanie uwięziona w sklepie na zawsze. To pierwsza na polskim rynku książka, której krawędzie pokolorujesz samodzielnie, co jest jej dodatkowym atutem. Jeśli czujesz, że aktualnie potrzebujesz bardziej wyciszających powieści, dobrych dla równowagi psychicznej, to musisz koniecznie zapoznać się z koreańską literaturą. Warto w tym miejscu dodać, że lektura Healing Books nie zastąpi psychoterapii. Powieść może przynieść otulenie, zadbać o chwilowy spokój w głowie, dodać otuchy, ale nie można jej traktować jako lekarstwo na problemy natury psychicznej. Jeśli zmagacie się z trudnościami, pamiętajcie, nie jesteście sami. Wsparcie można uzyskać pod numerem telefonu sto szesnaście sto dwadzieścia trzy. To kryzysowy telefon zaufania.